Witam w programie Wiedzieć Więcej. Kolejny odcinek. Janusz Sadza, Jacek Sokal. Dzień dobry.
Cześć.
Dziś, Jacek, porozmawiamy sobie o pecunia, czy pecunia non olet. Non omlet nawet chciałoby się powiedzieć.
No to omlet.
Czyli krótko, tak, o pieniądze sobie porozmawiamy.
Czy one nie śmierdzą, tak?
I czy on jest dobry czy zły?
To zależy, czy w tylnej kieszeni go trzymasz, czy w przedniej.
<laughs> I w którym banku? Krótko mówiąc, kiedyś tam powstał taki przyrząd do dzielenia ludzi, który się nazywał pieniądz. Kto go wymyślił? Bo podobno Fenicjanie, tak mówi się.
No tak nam mówi historia, ale mamy ślady historyczne, że jednak wcześniej występowały jakieś środki wymiany, tak? Natomiast Fenicjanie jako lud semicki zresztą, to też warto zauważyć, czyli no tak, i zaraz nas posądzą o antysemityzm, tak?
Patrz, wszystko się kręci wokół. O, nie.
Nie, no ale no, <clears throat> tradycja przyjmuje, że Semici wynaleźli, czyli Fenicjanie.
Tak.
Oni byli, jak wiadomo, żeglarzami, sobie żeglowali po Morzu Śródziemnym, nawet opłynęli nasz kontynent europejski. Są ślady, że wylądowali również na Wyspach Brytyjskich, więc prawdopodobnie byli na tyle sprawni, że dawali sobie radę, no ale to wtedy, kiedy były czasy wymiany barterowej, kiedy towar za towar szedł, no to było kłopotliwe, tak?
Mhm.
No bo trudno było na przykład owieczkę podzielić na pół, żeby zapłacić pół ceny czegoś tam. No więc barter zawsze sprawiał jakiś problem, tak? Dopóki nie wynaleziono zapisu tak zwanego amerykańskiego, czyli notowania takich alokacji na kontach teowych tak zwanych, ale to księgowi będą wiedzieć. Polecam Izę Litwin posłuchać, ona to doskonale tłumaczy.
Mhm. No i co oni takiego zrobili nagle?
Natomiast no co zrobili? No, dokonali rewolucji generalnie, czyli wynaleźli coś, co było środkiem wymiany. Taki bilecik, za pomocą którego można było przenosić pewną wartość. W związku z tym
A ten bilecik miał od początku kształt monety, czy już był banknotem, czy jedno i drugie?
nie. Banknot to są dopiero czasy templariuszy, to już nieco później, prawda? Bo to oni wynaleźli pierwszy taki kwit podróżny.
Okej.
Natomiast wcześniej były bite zdecydowanie monety. No i co najważniejsze, te monety miały wartość samą w sobie, czyli wartość wagową. I tutaj mamy do czynienia z pierwszym parytetem złota. Tak naprawdę tak, który został...
O proszę. A z czego one były bite?
No one były bite albo ze srebra, albo ze złota, te bardziej wartościowsze, a te mniej z miedzi, czyli po prostu metale.
Po prostu.
Tak? I one, bo Wiesz, metal sam w sobie, on jest dość użyteczny.
Mhm.
Tak? Teraz wykorzystujemy go w technologii, na przykład złoto, platynę, wanad, chrom i inne, tak?
Plastelina.
No.
Czasami. <laughs>
Więc są. No, uran też metalem jest, tak?
Uran.
Też wykorzystujemy w technice, bądź co bądź.
Oczywiście.
Więc te metale jako rzadkość miały pewną wartość, więc nawet jeżeli moneta była wybita powiedzmy przez jakiegoś króla, bo wcześniej były takie tendencje, że każdy król bił sobie swoją własną monetę, nawet jeżeli w danym kraju zmieniali się królowie, no to wchodziła nowa waluta, tak, z nowym królem.
Waluta z nowym królem.
Nie zawsze, ale często, tak? Więc <laughs> dewaluacja była na porządku dziennym.
Tak.
Ale niemniej jednak było to.
I nikt ich nie wsadzał do więzienia za bicie nowej waluty.
Do tej pory nikt nie wsadza do więzienia banksterów, którzy <laughs> sobie drukują ile chcą.
Dodrukowują.
W naszym rządzie też niedawno, parę lat temu, zdaje się, wynikła jakaś taka drobna afera uciszona później przez media głównego ścieku, że ktoś tam sobie dodrukował pieniądze, prawda, i zabrakło, no.
No bo zabrakło w budżecie, no to... Okej, ale wróćmy do tych Fenicjan.
Kserokopiarki.
Jak oni to sobie tak ustalili, że co, jedna moneta będzie warta tyle, gdzie był jakiś wektor wyznacznikowy wartości tej monety?
Wagowy.
Wagowy po prostu.
Wagowy był po prostu, czyli te monety miały pewną swoją wartość samą w sobie, tak?
Mhm.
A to, że one były tam ozdobione jakimś czymś, tak? Tak jak za Mieszka I wroną, która jest interpretowana jako orzeł, dla mnie to jest wrona, jak patrzyłem, no to jest tylko symbolika taka, że to jest prawny środek płatniczy, tak jak masz napisane na biletach Narodowego Banku Polskiego, tak?
Czyli nie miało nominału jeszcze wówczas, że złotówka, czy umownie oczywiście nazywam, 100 złotych, denarów.
Nie miały nominały, tak. Były nominały nawet, ale były wagowe, tak? Były dostosowane do wagi.
Rozumiem.
Natomiast później nowoczesny pieniądz został właściwie wynaleziony przez templariuszy, bo to oni jako strażnicy tych pielgrzymów, teoretycznie, bo oni tam pojechali w innym celu, ale papieżowi powiedzieli, żeby do Ziemi Świętej.
Tam, czyli do Ziemi Świętej.
To chyba wszyscy wiedzą.
Krzewić kulturę <laughs> chrześcijańską.
Tak, krzewić. No, oni tam pojechali w innym celu, ale ponieważ dostali przyzwolenie papieża, no to musieli się wywiązać z tej ochrony tych pielgrzymów. No i tą ochronę pielgrzymów trudno by było, żeby tam 30 czy 50 rycerzy przy takiej trasie mogli to zrobić, więc wymyślili sposób na ochronę inną, na ochronę majątku.
Mhm.
No bo zbójcy, którzy napadali na tych Na te karawany, które tam sobie biegały, to oni chcieli tych pieniędzy, tego złota, tej miedzi, srebra względnie.
Mhm.
Natomiast jak ich nie było, no to nie mieli tych kupców, tych karawan z czego okraść po prostu, tak? Ewentualnie z towarów. Więc jak oni sobie tam jechali, sprzedali te wszystkie towary, tak jak my kiedyś do Bułgarii, z gumami do żucia i z dżinsami, tak? To wracali z kasą. No nie chcieli z tej kasy wozić przy sobie, bo było duże ryzyko. No i templariusze wymyślili, że zrobią taki blankiet, taki bilet podróżny, na którym w komandorii tam jerozolimskiej oni zostawiali te pieniądze, oni wystawiali kwit, że tyle i tyle pieniędzy zostało zostawionych. Oni sobie brali ten kwit, lecieli do następnej komandorii już w Zjednoczonej Europie i
Tak, do Brukseli wracali.
<laughs> wracali do Brukseli. Tam pokazywali kolejnemu mistrzowi templariuszy, że taki kwit dostali w Jerozolimie i on im wypłacał te pieniądze, oczywiście pomniejszone o wartość usługi tej ochrony. Tak? Czyli mamy pierwszych ochroniarzy i pierwszych bankierów nowoczesnych, którzy potrafili zakląć pieniądz realny w jakimś tam parytecie.
Genialne.
Genialne, prawda? Było to bardzo wygodne też. No, wyobrażasz sobie, ile stresu ci kupcy mieli mniej dzięki temu. No ale zauważono później, oczywiście to przez setki lat było kontynuowane, że można taki bilecik wystawić dowolnie, na dowolną kwotę, w dowolnej ilości i komu trzeba. Tak? I na tym polega właśnie teraz sztuczka z tym pieniądzem, że generalnie pieniądz można dodrukować. Mamy tą aferkę, o której żeśmy wspomnieli, mamy Kennediego, który się postawił przeciwko temu.
Tak.
Paręset lat to trwało, zanim bankierzy wpadli na pomysł i drobnymi kroczkami wprowadzili tak zwany pusty pieniądz, czyli pieniądz dodatnio oprocentowany, który oni sobie po prostu jako prywatny bank drukują. Tak? Państwo pożycza od tego banku na procent, tak samo jak u templariuszy, pewną kwotę. Kłopot tylko w tym, że oni tą kwotę muszą spłacić później, tych odsetek od pożyczonych pieniędzy. A drugi kłopot, który się na to nawarstwia, to to, że tenże bank nie drukuje tych pieniędzy na te odsetki. W związku z tym dług jest niespłacalny. W dodatku narastający, bo później od długu kolejny dług i tak dalej.
Odsetki.
I w ten sposób zadłużają się państwa. I jak śmialiśmy się kiedyś, pamiętasz, z takich memów w internecie, że wszystkie państwa są zadłużone, prawda?
Tak, tak.
No to komu są dłużni? Prawda? Saturnowi, Jowiszowi, <laughs> tak? Nie wiadomo, komu są dłużni. No wiadomo komu. Temu, kto rządzi pieniądzem.
I oto poszła sprzeczka między Kennedym a tymi,
Rezerwami federalnymi Fed.
tak, między rezerwą federalną, bo Kennedy chciał powrotu do parytetu złota, żeby pieniądz miał oparcie w pewnej wartości, tak? Czyli w pewnym sensie chciał się cofnąć o parę wieków, ale to było uzasadnione. Dlaczego? Bo widzisz, w takiej makroekonomicznej skali pieniądz odzwierciedla pewną wartość. I Adam Smith, jak układał swoją, no może nie tyle teorię, tylko układał ekonomię w sensie naukowym, obserwował pewne zjawiska, to zawarł tam między innymi taką uwagę, że pieniądz będzie wtedy wartościowy, kiedy będzie odzwierciedlał na danym rynku, na którym obowiązuje, wartość sumy towarów i usług tego rynku. Czyli można było zwiększać ilość pieniądza na rynku pod warunkiem, <clears throat> że ma to już nie parytet wtedy złota, tylko parytet w tych usługach lub towarach.
Pod warunkiem.
Czyli jeżeli społeczeństwo na danym terenie, na którym obowiązywał ten pieniądz, bo zwykle geograficznie był związany, państwowo, prawda, różnie bywało, ale też i w krajach podbitych na przykład, bo wiemy, jak rozmawialiśmy o czasach Jezusa, to wiemy, że oni tam się posługiwali jednak mimo wszystko walutą również rzymską, prawda?
Rzymską oczywiście.
Więc, a bywało tak, że obok siebie funkcjonowały równolegle jakieś tam waluty, co w tej chwili jest niedopuszczalne i tępione, tak? Żebyśmy przypadkiem nie wpadli na pomysł, że można inny pieniądz niż dodatnio oprocentowany wynaleźć. No i sztuczka z tym pieniądzem dodatnio oprocentowanym polega na tym, że on jest mechanizmem do zadłużania się, tak? Zadłużania się krajów, do zadłużania się ludzi, po to, żeby koniec końców powoli, przez dziesiątki lub setki lat, w zależności od tempa, im wolniej, tym mniej jest to zauważalne, żebyśmy my ludzie pozbyli się wszelkiej swojej wartości. Czyli mówi się, że narody są zadłużone, czyli co? Czyli ludzie są zadłużeni. No to gdzie oni się zadłużają? W bankach. Mówią o tym, że mają piękny dom, a tak naprawdę w hipotece właścicielem tego domu jest ten bank.
Tak, jest bank.
Czyli to nie oni mają dom, tylko płacą za to, że mogą mieszkać w czymś takim, tak? I mogą się zameldować.
Bank im łaskawie <clears throat> udostępnia.
Tak, i bankom wcale nie zależy na tym, <clears throat> żeby te długi zostały spłacone.
Dach nad głową. Na 25 lat.
Przeciwnie, one wolą, żeby nastąpił jakiś krach i żeby zagarnąć wszystkie wartości, łącznie z ziemią, łącznie z budynkami i tak dalej, prawda? Więc stara piosenka, powiedzmy, z czasów międzywojennych Wasze ulice, nasze kamienice, w tej chwili zaczyna się niestety spełniać, jak prognoza albo jak wróżba.
No żartujesz sobie.
No tak. Ojciec mi opowiadał, jak wspólnie na Kresach Wschodnich mieszkali z Żydami, z Ukraińcami. No i Żydzi chodzili po wsiach, po miastach i śpiewali takie piosenki. Czyli oni już wtedy wiedzieli, tak?
Okej.
No oczywiście ci, którzy interesują się tą sytuacją, to wiedzą, że właścicielami tych wszystkich rezerw federalnych, tych banków narodowych, to są konkretne osoby, chazarscy Żydzi z tych głównych 13 rodzin.
Bardzo znane <laughs> rodziny.
No i co? I teraz mamy taką sytuację, że jesteśmy w garści trzymani przez tych właśnie ludzi, garstkę ludzi. Garstka ludzi trzyma nas w garści, proszę.
Tak.
Czy jest rozwiązanie? Oczywiście, że jest. Postawił się Kennedy, ale dostał kulę, tak? A nawet dwie.
Tak, no, to się nazywa teoria spiskowa taka.
Ale to teoria spiskowa. Na internecie jest filmik, w jaki sposób został zastrzelony, tak?
No, z okna.
Wiem, no z okna padł pierwszy strzał, później jak się dobrze przyjrzysz, to kierowca tam się wychyla z jakimś przedmiotem. No nie jest to jakość cyfrowa, jaką w tej chwili dysponujemy. Można by było do tego dojść jakoś przez obróbkę, ale
Znaczy, bazą tego zdarzenia było to, o czym wspomniałeś, czyli po prostu facet jako prezydent Stanów Zjednoczonych był człowiekiem, któremu na sercu leżało dobro Stanów Zjednoczonych.
no wyobraź sobie.
Tak, no są tacy politycy.
Są tacy politycy, więc jednak są wyjątki, no.
I on postanowił po prostu uporządkować sprawy związane z niepokryciem wartości pieniądza, którym posługuje się w Stanach, czyli dolara, w złocie.
Bo wcześniej był.
Bo wcześniej był, chciał wrócić.
Tak? Zanim powstał FED, na dolarze było napisane, tak? Że ma pokrycie w złocie.
I słyszałem taką teorię, że w ogóle dolar jako waluta nie jest amerykańską walutą, tylko właśnie tego Fedu, tak naprawdę.
No bo tak jest. Bo oni mają monopol na to, że tylko oni mogą drukować pieniądze.
Mhm. A kto wybrał tych ludzi z Fedu? Czy oni się <laughs> sami wybrali i postanowili?
Nie, nie, nie. Oni się sami wybrali. To są potomkowie chazarscy, o których żeśmy już kiedyś rozmawiali, którzy sami siebie nazywają potomkami węża. Więc oni przez setki lat dążyli do opanowania całego świata. No ale ponieważ niestety zbrojnie nie dało rady tego zrobić, więc trzeba było zrobić to ekonomicznie.
Ekonomicznie.
W momencie, kiedy zauważono, że ekonomia musi powstać jako system pewnego oddychania rynkowego, tak? Bo to jest żywy organizm, wszystko na wszystko wpływa. Popyt na podaż, to są oczywiste rzeczy, prawda? Ale oni musieli, no nie mogli przeoczyć takiego mechanizmu i upatrywali w nim po prostu swoje zwycięstwo, tak?
Mhm.
Czyli zniewolenie całej planety w długach. No i jak widać, udało im się skutecznie to zrobić.
No co się stało? Tak, skutecznie.
Tyle tylko, że my teraz o tym wiemy. To, że my w tej chwili o tym mówimy, to nie jest jedyny program, jest mnóstwo takich programów. Cajkest polecam obejrzeć sobie, tam jest dokładnie wytłumaczone, jak to idzie. Tym się zajmowali tacy ludzie jak David Icke również i wiele różnych osób nagrywa różne filmiki i są dostępne na YouTubie. Można sobie w szczegółach popatrzeć. Tylko jeszcze należało, bo sama wiedza to nie wystarczy, należałoby zwrócić uwagę, co zrobić, żeby wyrwać się z tego. Czyli przede wszystkim pozostać przy walucie narodowej. Nie dać się wpędzić absolutnie w żadne euro. Zwłaszcza, że to euro to ono nie jest takie stabilne, o czym świadczy na przykład sprowadzenie do Deutsche Banku matryc marki niemieckiej. Więc ze Szwajcarii, tak.
Dodajmy, że ze Szwajcarii, czyli z krainy templariuszy. <laughs> Tam obecnie templariusze, słuchajcie,
Tak.
pracują w bankach, <laughs> krótko mówiąc, szwajcarskich.
Oni się rozpierzchli po całym świecie, ale Szwajcaria rzeczywiście z kraju Wilhelm Tella, tak? Nie wiem, czy ktoś pamięta tą opowieść.
Wilhelmu Tellu.
<laughs> Tak, o tym jabłuszku na głowie i kuszy, z której...
Tak.
Czy tam było paru wieśniaków, co pasali barany i po prostu nie było żadnej państwowości. To jest jedyna w ogóle legenda chyba, którą znamy o tym kraju. Nawet większość ludzi nie wie, że to jest o Szwajcarii w ogóle.
<laughs>
I w ciągu parunastu, parudziesięciu lat z tych paru wieśniaków i kilku baranów powstało tak mocne państwo, które w dodatku nie dysponowało żadnym przemysłem,
Armią.
żadną armią, a w tej chwili kto służy w Watykanie na przykład, tak?
W Watykanie, tak. No.
Te pajace, co są tak poubierane na ten...
Tak, Straż Watykańska składa się z mieszkańców Szwajcarii, czyli z templariuszy, krótko mówiąc, bo oni tam po prostu <laughs> zakopali, w cudzysłowie, całe swoje złoto.
No. Szwajcarii, tak. Ja myślę, że to był na tyle mocny zakon i mądrze zarządzany, bo mądrości nie wolno im odmówić, że poukrywali te swoje majątki w paru miejscach. Żaden rozsądny przedsiębiorca nie zrobiłby tego w jednym. To jest tak zwana dywersyfikacja, prawda?
Dywersyfikacja.
Że trzeba zrobić tu trochę, tam trochę, jak tu się straci, to tu będzie, prawda? To przy dużych majątkach jest to oczywiste, że inwestuje się w różne gałęzie, żeby zminimalizować ryzyko.
Mhm. Mhm.
No i Szwajcaria oczywiście jedną z tych gałęzi jest. Zresztą zwróćmy uwagę, w jaki sposób Szwajcaria zarządza tymi pieniędzmi. Tam jest wielka tajemnica, nikt po prostu nie może do tego dojść. Można złożyć wszystko. Tak? Złote zęby wujka, <clears throat>
Czy z Auschwitz?
czy z Auschwitz na przykład, tak?
Złote zęby.
Leciały tam transporty sztukę, malowidła, różnego rodzaju precozja.
Tak jest.
To niczym się nie różni od tego, co było dawniej.
Mhm.
XIII, XIV wiek, jak templariusze mieli szczyt swojej działalności, dokładnie tak samo robili. Tyle, że nie w Szwajcarii. A później jak Filip Piękny, ówczesny król Francji, zadłużył się u nich, tą historię też właściwie warto wspomnieć, no to nie chciał spłacać tych pieniędzy, no jak każdy dłużnik. Pozdrawiam komorników. <laughs> Oni wiedzą doskonale, jak to jest. No i wymyślił sposób, żeby zlikwidować ten zakon, ale to nie było jakiś zamach na zakon, tylko po prostu pozbycie się długu.
Mhm.
W jaki sposób uwolnić się od ogromnego długu. Podobno Filip Piękny był lekko duchem i dość łatwo wydawał pieniądze. Żeby móc dotknąć takiej wartości jak zakon, no to musiał mieć jeszcze przyzwolenie papieża, więc osadził swojego własnego papieża, tak zamanewrował polityką na tym polu, żeby usadowić
Człowieka w Watykanie.
swojego człowieka, który dał przyzwolenie na to. No i się sprawa rypnęła i stąd mamy piątek 13.
<laughs> A co było dalej, dowiemy się w następnym odcinku.
Dzięki.
Jacek Sokal, Janusz Sadza. Do zobaczenia. Dziękujemy.
No cześć.